Bardzo fajna, fajna idea i uważam, że jest to bardzo kreatywne dla innych. Ja myślę, że grupy są na razie dobrze przygotowane i dobrze zorganizowali sobie pracę wcześniej, także myślę, że dzisiaj ta fachowość wychodzi na stanowiskach.
Konkurs stoi jak do tej pory po ocenie tych kilku dań na bardzo wysokim poziomie. Jest to konkurs kilkuetapowy, konkretnie trzyetapowy. Po eliminacjach wstępnych są półfinały, teraz jest finał. Zawodnicy mają wystarczająco dużo czasu, aby poprawić swoje dania, przemyśleć je, coś zmienić. Nie zmieniają nigdy produktu obowiązkowego, ale mogą zmienić ułożenie, mogą zmienić proporcje, mogą zmienić konsystencję troszeczkę tego produktu, kolorystykę. To wszystko jest dozwolone i to wszystko wpływa na, właśnie na jakość tego dania, na odbiór tego dania przez jury, na smak, na prezentację.
Na pewno jest to stres i na pewno jest to ogromny wysiłek, dużo pracy po godzinach, natomiast e, e, uczestnictwo jest już zaszczytem, e, możliwość występowania w takim miejscu, a zwycięstwo to już jest taka wisienka na torcie, o którą warto się po, e, pokusić, e, a później ładnie się to przekłada na dalszą karierę zawodową.
Cały czas taka niepewność i aż do tej chwili teraz taka łezka wokół szczęścia.